Towarzystwo Wisznu.
Pod hasłem co nie znasz, tego nie rozpoznasz, stworzyłem ten film. Podczas moich doświadczeń z Wisznu Genochap zauważyłem, że wiele osób nadal nie rozumie dokładnie, o co w tym chodzi. Często porównuje się to do kościoła, sekty lub grupy aktywistów. Takie porównania są zrozumiałe, ale nie oddają pełnego lub prawidłowego obrazu tego, czym naprawdę jest Wisznu Genochap. Ludzką tendencją jest porównywanie nieznanych rzeczy do tego, co już znamy. Pomaga nam to w umieszczaniu nowych informacji w kontekście, ale może również prowadzić do nieporozumień. Dlatego starałem się przedstawić jasny i pełny obraz Wisznu Genochap, abyś mógł sam zdecydować, czy to coś dla ciebie. Jednym ze sposobów zrozumienia Wisznu Genochap jest porównanie go do tego, jak społeczeństwo w Holandii wyglądało w przeszłości. Pomyśl o opowieściach twoich dziadków. W tamtych czasach drzwi zawsze były otwarte, panowała silna więź społeczna, ludzie troszczyli się o siebie nawzajem, dzielili się tym, co mieli, i pomagali, gdzie tylko mogli. Często działo się to bez oczekiwania na natychmiastowy zwrot, ale z cichą pewnością, że jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebować pomocy, ta będzie dostępna. To poczucie wspólnoty i wzajemnej troski jest rdzeniem Wisznu Genochap. Jesteśmy związani obietnicą wzajemnej opieki i wsparcia. Ta obietnica nie jest pustym słowem, jest fundamentem, na którym budujemy nasze relacje. Inwestujemy czas i energię w wspieranie się nawzajem, a satysfakcja z tej współpracy jest ogromna. Bezpieczeństwo i zaufanie wynikające z tej obietnicy mają nieocenioną wartość. Wzajemne wsparcie, które sobie oferujemy, jest naprawdę fenomenalne i tworzy silną sieć troski i odpowiedzialności. Dodatkowo, czasami pojawiają się nieporozumienia dotyczące roli Guru Besara, lidera wspólnoty. Czasami porównywany jest on do przywódcy kościelnego lub lidera sekty, kogoś, kto narzuca zasady i wydaje rozkazy. Jest to jednak błędne założenie, które wynika z tendencji porównywania do znanych wzorców. Termin Guru Besar oznacza dosłownie wielki nauczyciel lub mentor. Guru Besar nie narzuca zasad ani przepisów, ale oczekuje, że jeśli dołączysz do wspólnoty, postawisz ludzkość i uczciwość w centrum swojego życia. Nie wymaga, abyś go śledził w tradycyjnym sensie tego słowa, ale abyś zaangażował się w wartości i zasady, które nasza wspólnota promuje.
Zawsze możesz zwrócić się do Guru Besara w szerokim zakresie spraw. Obejmuje to pytania dotyczące życia, problemy osobiste oraz porady w dziedzinach takich jak starożytne techniki walki, ziołolecznictwo czy akupresura. Jednak rola Guru Besara wykracza poza nauczanie. Oferuje on również praktyczną pomoc w trudnych sytuacjach, takich jak problemy finansowe. Choć nie przynosi bezpośrednio pieniędzy, zapewnia wsparcie i pomoc całej społeczności. Pomaga znaleźć rozwiązania i kontynuować życie, co stanowi istotną formę wsparcia w trudnych czasach. Guru Besar pełni również rolę doradcy i daje dobry przykład, prowadząc skromne życie. Jest gotów wykorzystać własne środki, aby pomóc innym, jeśli może to zrobić różnicę. Jego styl przewodzenia nie jest nachalny, ale inspirujący. Żyje zgodnie z wartościami wspólnoty i oferuje swoją pomoc i mądrość każdemu, kto tego potrzebuje. Wisznu Genochap jest więc czymś więcej niż tylko zbiorem ludzi z wspólnym celem. Jest wspólnotą opartą na wzajemnej trosce, wsparciu i szacunku. Oferuje strukturę wsparcia i sieć ludzi gotowych do pomocy, nauczania i inspirowania siebie nawzajem. Dlatego tak ważne jest dla mnie, abyś miał pełne i jasne zrozumienie, czym jest Wisznu Genochap. Tylko wtedy będziesz mógł podjąć świadomą decyzję, czy ta wspólnota może być wartościowym dodatkiem do twojego życia. Zapraszam Cię do dalszego odkrywania, zadawania pytań i sprawdzenia, czy nasze wartości i zasady współczują z Twoją własną wizją życia i celami.